Siemaneczko, witam serdecznie bardzo w kolejnym odcinku z tej strony AgroTeam Games. W dzisiejszym odcinku witam serdecznie z tajemnego miejsca, dokładnie tak jak powiedziałem przed chwilą, się powtórzyłem, ale tu widzicie nasz nowy kombajn, czyli Case'a Axial Flow 7150 i na nowym polu, o którym wspominałem w ostatnim odcinku, znajduje się tutaj soja. Już wchodzimy sobie do kombajnu. Będziemy sobie właśnie zbierali tą soję, czyli żniwa, jakby inaczej na nowym polu. Tak jak wspominałem, tak właśnie chciałem. Okej. Dobra, tylko bo chciałem sobie, bo nie wiedziałem, czy jest to fajnie wszystko ustawione, czy jak. Jest ogólnie wczesna pora, 9 godzina. 9 godzina, więc sobie możemy sobie przyspieszyć troszeczkę ten czas, żeby później było w dzień po prostu jasno. My będziemy to kosić. Myślę, że tak do południa sobie przesuniemy. Zaraz wjedziemy na prosty kawałek i wam powiem co i jak to wygląda, co stwierdziłem z bydłem naszym. No tak mi się wydaje, że to będzie najlepsze, chociaż nie wiem. Ogólnie wczoraj widzieliście odcineczek z tu jest farminga, z mulczowania, ze siewów oraz ze żniw. Był to szósty odcinek, to nie siódmy. Więc no jak na ten czas jesteśmy spoko, spoko rozwinięci, że tak mogę powiedzieć w sumie. Fakt faktem nie jest duża oglądalność, ale no ja nic nie poradzę na to, nie wiem jak to zmienić. Wiem, że jakoś coś tam bym mógł porobić, no ale niestety nie dam rady, jak gram na PlayStation. Więc przepraszam bardzo wszystkich serdecznie. Powiem tak, z jednego przyjazdu mamy prawie 2 tony soi, więc w sumie 5 przyjazdów, 5 przyjazdów i 10 ton. Więc nie ma też co narzekać. Wydaje mi się, że to spoko by było. Ogólnie mamy 11 tysięcy mniej bodajże niż w poprzednim odcinku. Nie pamiętam ile tam miałem w poprzednim. Ale taki jest tego powód, ponieważ no zaciągnąłem po raz kolejny kredyt. Ale to dlatego, że sprzedałem siewnik marki Kukerling oraz zakupiłem nowy siewnik marki Lemken, który był pokazywany w zeszłym, czy to w poprzednim odcinku, jak to tam woli. Tego Lemkena 6-metrowego za 132 tysiące. Chyba taka była cena, zaraz zresztą sprawdzimy w sklepie. No to żaden problem, bo tu nie ma żadnego problemu, żeby to sprawdzić.
Dlatego wjedziemy sobie po prostu tu, ja puszczę pracownika, żeby on mi to kombajnował. No ale w dzisiejszym odcinku ogólnie się będziemy tylko zajmowali właśnie kombajnowaniem. Kombajnowaniem tego wszystkiego. No tej soi. Dobra, puszczony. I zakupiłem sobie siewnik właśnie, silniki. Nie ten i nie tego Lemkena na 12 metrów, bo mnie nie stać. Tego Lemkena 132 tysiące. Solitary DT. DT, nie wiem jak to się dokładnie tam nazywa. No ale jest naprawdę spoko, 5100 ma pojemności, mega na moc 200 koni. No tu sałata już czeka na sprzedaż, ale my czekamy na cenę. Tu ten gruber jeszcze nie był używany. No na razie mało co jest używane, ale to będzie już za niedługo. O, a tak wygląda właśnie ten siewnik. Spoko. Spoko, naprawdę mi się on bardzo podoba, ten siewniczek. Nie będę narzekał, bo on mi się mega podoba, szczerze mówiąc. Tutaj mamy i kury. No i tu mamy ile? Ile ta jedna paleta, bo zapomniałem. 1400 sztuk, no więc sporo. No to mamy 20 tysięcy litrów, czyli 20 tysięcy sztuk. I tutaj się znajdujemy przy krówkach, które mają pokarm, no jeszcze spoko mają. Tylko, że tu nie dam rady tak zobaczyć, znaczy tam. Ale tak tutaj będzie lepiej, tylko sobie się przelepę, o, aha. No właśnie chciałem zmienić się tu, bo wiedziałem, że on już będzie na poprzeczniaku. No 44%, więc sporo, szczerze mówiąc. I też zaraz wrócimy do tych krówek. I też zasiałem właśnie pszenicę na polu numer tym 35. Tyle co właśnie przed nagrywką zacząłem siewy pszenicy. No i tu zasiana jest cała pszenica. Tutaj gdzie jest rzepak, właśnie to nawiozłem sobie do pełna. Ta 40, 41 tam nic nie ma. Tam będzie, nie, soja najprawdopodobniej. Soja najprawdopodobniej. No, a tutaj właśnie ta pszenica jest nawieziona, pierwsza faza po siewniku tylko. No a tu rozsiewaczem sobie rozwiozłem. No tu soja jest praktycznie w 100% nawieziona, prócz tego poprzeczniaka tych pierwszego bocznego przejazdu, że tak mogę, ujmę to. Z tego powodu, ponieważ tam właśnie było poszerzane pole i tylko raz i była jedna dawka, bo nie chciałem się wyjeżdżać na te 8 metrów, 8 tam metrów, czy tam 10 metrów z siewką. Nie stracimy nie wiadomo ile też tego. A więc no spoko. A ogólnie tak, co do krów, to nie wiem, czy tak dam radę jechać, czy pracownik da radę tak jechać, da radę? Nie, pracownik nie da rady tak jechać, niestety. Więc to my będziemy jechać. Tak jak widzicie sami, tutaj mamy krowy. A zaraz przejdę na spokojnie do tych krów, bo to ciężko tak jest. No ciężko jest, bo będzie to skręcę, będą takie duperele, a wolę sobie powolutku. Powolutku. Powolutku będziemy sobie to kosić. Niestety, tak jak widzicie, też sami miniaturek nie ma. Miniaturki znajduję na internecie jakieś tam byle jakie i po prostu tak wrzucam, bo po prostu no nie mam jak robić. Jeżeli ktoś wie, jak robić miniaturki z PlayStation 5, przysyłać zdjęcia na, nie wiem, laptopa czy coś w tym stylu, to niech mi napisze. Będę bardzo wdzięczny, bo inaczej no to te miniaturki to będą no takie sobie. Ogólnie kariera menadżera też się pojawi, kontynuacja Newcastle United, ale to bodajże na weekendzie w sobotę lub w niedzielę. Możliwe, że w sobotę mi się uda, tylko tam, a tam to już wszystko opowiem w tamtym odcinku właśnie. No tu zaraz zrobimy sobie ten poprzecznik jeszcze i w tamtą stronę jak będziemy jechać, to się po prostu wysypiemy. No wątpię, na pewno nie skoszę tego pola w całym odcinku, bo no to 20 minut odcinka, a nie godzinny, a teraz już mamy ile, 10 minut? No 9, no a mamy drugie kółko robimy w sumie. No ale wiecie, to poprzeczniaki, te duperele, wszystko, no to też chwilę to zajmuje. Ja też będę chciał, znaczy nie będę chciał postawić, tylko postawię na 120% fabrykę gnoju, obornika, tak, gdzie dajemy słomę i się pojawia właśnie obornik nam. Ale to też pokażę, bo znalazłem właśnie w internecie wszystko. Wiem, że nadużywam słowa właśnie, ale no nie potrafię się ograniczyć. Tak jak niektórzy nie potrafią się ograniczyć z piciem alkoholu czy z papierosami, to ja z tym słowem właśnie nie potrafię się ograniczyć.
Ciągle go nadużywam, nawet za dużo. Ok, puszczamy. My się tylko tepniemy do Valtry, pojedziemy, o Jezu, tu gałęzie. Pojedziemy Valtrą. My pojedziemy sobie Valtrą. Valtrą i żeby tam się wysypać podczas jazdy będzie nam dużo lepiej. No ta Valtra może latać z tymi przyczepami, bo ona innej pracy nie ma. Wcześniej latała z rozsiewaczem, ale teraz już tak nie trzeba będzie z tym rozsiewaczem, a jak zrobię pieniążki, to po prostu ją sprzedam. No a po tym sezonie myślę, że już troszeczkę tych pieniążków zarobię. I ogólnie nie wiem, czy to mięso, te krowy mięsne są opłacalne. Wydaje mi się, że tak, ale będę musiał zmienić oborę na dużo większą, przełożyć to wszystko i gdzie indziej właśnie dać te kurowy, żeby tak nie lagowało też na tej gospodarce. Dobra, no tutaj dużo nie objedziemy, ale zawsze coś tam nam wysypie. No ile z 4 tony, 5 może nam wysypie. Przez ten czas, co tu dojedziemy do końca. No 4, ale on poczeka. On poczeka, on nie odjedzie. Niech sypie nam tutaj. I my sobie wejdziemy właśnie do tego kombajnu i poczekamy. I patrzcie, tak jak widzicie sami ma krowy. Mam 40 sztuk krów. Moja obora ma 45 sztuk pojemności maksymalnie. Teraz mam 33 miesiące krowy. Krowa ma 33 miesiące. Koszt tej krowy wynosi 3375 euro. 27 miesięcy 3125 euro. Czyli 6 miesięcy to jest cena jedyne 250 euro. To nie jest dużo. A tutaj krowa 5 miesięcy ma i ona kosztuje 800 euro. Więc no to średnia pensja za miesiąc tu wychodzi około 100, 150. 5 razy 50 i 5 razy 5, 250. No około 160 euro za miesiąc, ale w tym momencie ona będzie jeszcze więcej kosztować, bo będzie się podwyższać. I stwierdziłem tak, że będę krowę trzymał do 25 miesiąca. Tak jak się rozmrozi, będzie rozmnażanie 70% i będzie 20%, 20 i będzie 25 miesięcy ta krowa miała, to ją po prostu zostawię, że się rozmnożyła i sprzedam je. I tak jak na przykład o tutaj, jak sobie możecie zauważyć, te limuzyny, które mam 27 miesięcy, jadę i sprzedam, być może i dzisiaj. A te resztę krów, czyli te, które mają 33 miesiące aktualnie, na których widać, to je zostawię, żeby się rozmnożyły. Będę się starał je sprzedawać po rozmnożeniu dopiero.
Więc właśnie my zabieramy się do Maseja. Si, do Maseja bierzemy naszą figielkę. Figielka, tak, figielka to się nazywa. I po prostu będziemy sprzedawać. O Jezu, obciążnik. Będziemy sprzedawać tą... Sprzedamy sobie właśnie. Tu cofniemy. No tu fakt faktem, tu wchodzi bodajże 6 krów. Coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. No. Jest spora landara, ale mało krów wchodzi. Hop. I sprzedajemy nie te, tylko te. Ładujemy maksymalną ilość, czyli 6. Przenieść do przyczepy. Tak. I ogólnie tak mi się wydaje, że to jest spoko pieniądz na tym. A czekajcie, gdzie teraz jeszcze się je zawozi? Jest tu takie coś jak bydło? No nie ma. <laughs> Ale je się zawozi tu, o ile się nie mylę. Targ zwierząt. Targ zwierząt. Targ zwierząt. No dobra, więc my sobie tam pojedziemy. Oznacz miejsce i sobie jedziemy. Tylko nie pamiętam drogi. Tu w lewo i tam. Ok, spoko. To już pamiętam. Włączymy koguty, żeby wiedzieli, że jadę. No i będzie taki myk, nie? Bo na te 45 sztuk moim zdaniem się nie opłaca hodować mięsa. Bo to trzeba długo, długo, strasznie długo czekać. I te, co mam 40 sztuk, te co się rozmnożą w przyszłości, później następne, to tak czy siak sprzedam, nie? Po prostu tylko poczekam, a za te pieniądze, które aktualnie posiadam, czyli sprzedamy te krowy, te 6 sztuk, kupimy nowe 6 sztuk, tylko że kupimy, co kupimy? No pomyślcie, co kupimy? Kupimy krowy mleczne, żeby moim zdaniem krowy mleczne są dużo bardziej opłacalne niż krowy mięsne. No dostajemy o dużo, dużo więcej tego mleka. Mleka i pieniądze, a mleko jest za 1000 litrów jest, ja wiem. Mleko jest za 2000 z hakiem. 2300. Najwyższa cena. No nie. No 2300 to jest sporo. 2300 moim zdaniem. Więc za 1000 litrów, a tu żeby 2300, no to trochę trzeba chować to, więc stwierdzam, że nie warto. Może i warto, może i nie warto, w sumie nie wiem.
Czekajcie, bo muszę włączyć sobie pomoc. Otwórz, rozłóż. Czyżby to tu było? Nie tu? To gdzie się je sprzedaje? A, tam trzeba to było. Dobra, a tu się kupuje. Z tego co się nie mylę. Zaraz sprawdzimy to sami. Tak. Tutaj się sprzedaje, a tam się kupuje. Ok. Sprzedaj. 18 tysięcy mamy za nie. A tutaj to są zdrowe, mleczne, wykształcone produkty. No bo wiecie, zawsze każdy kupuje te takie same dla zysku. A, to jest też mięsne. Może te kupimy? Okres ciąży 10 miesięcy. Kupmy te inne, a nie takie jak zawsze. I no i coś tam zarobiliśmy. Jakieś 12 tysięcy plus minus, tak mi się wydaje. No, bo sprzedaliśmy te, a kupiliśmy tamte. <laughs> Że tak powiem. No, a tutaj kupiłem, mają 18 miesięcy. Te 18 czy 10 mają, już nie pamiętam. Jak dowiozę na farmę, to wam powiem zresztą, jakie kupiliśmy. O, chyba 12 miesięcy co mają. Tak, 12, 18 to tak, bodajże tak, albo 18. Już nie pamiętam. No i zmieniamy hodowlę z mięsa na bydło mleczne. Teraz jeszcze będziemy mieli bydło mleczne, bydło mięsne, później bydło mięsne i mleczne, zanim to się dojrzeją i będą mogły dawać mleko. Myślę, że później w przyszłości maksymalnie znajdę taką hodowlę, oborę 80 sztuk, więcej nie. Bo przy 100 sztukach czy przy 200 sztukach, no to naprawdę sobie nie wyobrażacie, ale jest sporo roboty, bo miałem wcześniej na Elm Creek, jak nagrywałem, to tam właśnie miałem, tak się rozwinąłem, że krowy mi się tak rozmnażały, że miałem aż ich 150 tysięcy, 150 sztuk, nie 150 tysięcy, tylko 150 sztuk. To powiem wam, że tam paszę jak trzeba było robić, to o, dajcie mi spokój. To szkoda gadać. Tak to zapieprzało wszystko. Ok, i mamy tutaj, dojeżdżamy, cofniemy sobie. No mnie już katar zaczął łapać, bo o Jezu, hop. Bo mam No bo mam okno otwarte i to jest z tego powodu. Okej. Okej. Pojedziemy sobie, zawieziemy to. Ja tu puszczę pracownika, tylko wyjadę mu na główną tu drogę, na ten most, żeby on trafił. Stwórz pracę, przejedź i damy mu tutaj dotąd, tak. Okej, gdzie jest kombajn? Kombajn jest tutaj, więc w sumie dobrze, że byłem przed chwilą w walce, bo od tamtej strony sobie pojedziemy i się zaczniemy wysypywać. No, liczę tak na... Tu już będzie 20 ton, prawie że 30 ton. Myślę, że powinno dać mi tej soi, więc to wydaje mi się, że na takie pole jest sporo. Tu w przyszłym sezonie będzie owies albo co? Owies albo sorgo. Być może sorgo mi się uda. Albo kukurydzę, czy coś, czy słonecznik, coś w tym stylu. Bo na razie buraki i te rzeczy inne nie idę. Powiem tak, farmy mi się siaja. Ma 80%, więc no nie będzie. Ta przyczepa raczej najprawdopodobniej, ta przyczepa będzie pełna, ale nie będzie 20 ton jeszcze chyba. Chociaż zobaczymy. Ale ładny ten kejsik jest. Ten mi się case za dużo podoba niż ten Claas Tucano, który był wcześniej, którego kupiłem na promocji. Ok, do 18 ton. 18 500. Ok, tu mamy ile? 20 będzie. No, a sobie dojedziemy tak. Gdzie jest ten pracownik? Ok, on tu. Ok, on już jest tutaj, już prawie. No więc sobie sami już dojedziemy. Wymienimy. Teraz 12 sztuk mlecznych będzie. I bodajże na mleczne, o ile się też nie mylę, to idzie o dużo szybciej. Oj, shit. O dużo szybciej idzie. A to czekajcie, 12 miesięcy mają, 6 miesięcy przewinne i wtedy będą nam dawać mleko, czyli na wiosnę. Tak, czyli na wiosnę nam będą dawały mleko. Zakupujemy kolejne 6 sztuk, tu wyjedziemy.
Damy mu, przejedziemy, niech on przyjedzie sobie tutaj. Okej, zacznij pracę. On pojedzie, tak, pojechał. No więc będziemy mieli teraz, czekajcie, jeszcze żeby was nie skłamać, 12 sztuk tych mlecznych. Tak, 12. Sprzedam jeszcze dwie limuzyny. Jeszcze raz 6 sztuk limuzyn. Kupię kolejne 6 sztuk tych krów. Takich samych. To będziemy mieli 18 wtedy. 18 i będzie 20 sztuk mięsnych i 22 sztuki mięsne i 18 sztuk tych po prostu. Tych mlecznych, więc spoko. O mleko już 37 litrów, nie wiem z jakiej paki, ale czy one już produkowały? Nie chce mi się wierzyć. Nie chce mi się już wierzyć. No ale o się zagadałem, już patrzę, 24 minuta odcinka prawie, o tak, ten nasz pracownik jedzie. Więc mordeczki, ja dziękuję wszystkim już za oglądnięcie. Mam nadzieję, że się podobało. Niestety zamiana produkcji, no ale tak najwidoczniej trzeba. Więc widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego, do jutra. Trzymajcie się. Miłego popołudnia, południa, bo to odcinek będzie o 10. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć, elo, pozdrawiam, bye bye.